Hej, hej, ja jestem Szymon, witam Was w kolejnym odcinku serii rosyjskiego. Ostatnio mówiliśmy trochę o pytaniu kto, co, o różnych rzeczownikach, a także o akcentach. Czyli całkiem sporo, jeśli nie widzieliście, koniecznie zajrzyjcie. A dziś powiedzmy sobie na początku o zaimkach osobowych. Czym są zaimki? To jest osoba. Ja, ty, on. Prosta sprawa, szczególnie prosta w języku rosyjskim, a zaraz zobaczycie czemu. Zacznijmy od pierwszej osoby, czyli ja. I tak właśnie to brzmi po rosyjsku. Tak, jest to właśnie jedna litera. Wygląda ona jak odwrócona pewna nasza litera, a wymawiamy ją po prostu ja. Czyli to już druga litera spośród tych, które zapisujemy jedną, a po polsku stanowią one dwie litery. Idźmy dalej. Ty. Mamy tutaj też nową literę, czyli literę Y. I uwaga, zobaczcie, jak ona wygląda. Jest on, wygląda ona trochę, jakby była skonstruowana z dwóch liter, ale to jest jedna litera. To jest jedna litera, która w większości fontów nie ma połączenia. Wygląda ona następująco: ty. A dalej mamy on, ona, ono, a w języku rosyjskim wygląda to tak samo, ale zwróćcie uwagę na akcenty. Spójrzcie teraz na ekran i spróbujcie przeczytać wszystkie te słowa. Zwróćcie uwagę, że w pierwszym słowie, czyli on, akcent nie jest zaznaczony, ponieważ jest tylko jedna samogłoska, więc on musi paść właśnie w tym miejscu. On, ana, ano. On, ana, ano. Tak to właśnie wygląda. A w liczbie mnogiej mamy my, wy oraz, jak to przeczytacie? Na końcu litera to jest litera i. Przeczytamy to ani. Ta litera wygląda też całkiem podobnie do naszej, szczególnie w odbiciu lustrzanym. Teraz znacie już wszystkie osoby. Pamiętacie, że w rosyjskim pomijaliśmy czasownik być? Jak zatem powiecie, odpowiecie na pytanie, kto eta? Chcecie powiedzieć, że to wy jesteście tam. Odpowiecie po prostu eta ja. I to będzie znaczyło, to jestem ja. Zobaczycie to lepiej na podstawie dialogu. Ale zanim do niego przejdziemy, poznajmy jeszcze jedno słowo. Słowo gdzie. W języku rosyjskim wygląda następująco. Pierwsza litera to litera G. Tylko jej nie znacie, cała reszta powinna wam być znana. Jak to przeczytacie? Przeczytamy to gdzie. Pamiętajcie, że ta ostatnia litera to nie jest E, to jest J. Gdzie. Ta litera będzie bardzo często występować w rosyjskim. Tam, gdzie w języku polskim występuje E. U nich będzie po prostu miękkie. Gdzie. I spróbujcie sami zapytać, gdzie jesteś?
Gdzie ty? Pamiętacie? Rosjanie nie odmieniają czasownika być, w ogóle go nie używają. Więc pytanie, gdzie jesteś, będzie po prostu brzmiało gdzie ty. I wiem, jest to całkiem śmieszne, jest to trochę dziwne. Tak to właśnie tam wygląda. Przejdźmy do dialogów. Napiszę je na ekranie, a wy sami spróbujcie to przeczytać. Gdzie ty? Ja tut. Mamy tutaj nową literkę, literę U. Też podobna do naszej litery. Tut oznacza tu. Tutaj, tu. Jestem tu. Ja tut. Kolejny dialog. Gdzie ona? Ona tam. Prosta sprawa. Ona jest tam. Gdzie on? On doma. Co znaczy słowo doma? Jest to nieco wyjątkowe słowo, ponieważ tylko jedno to samo słowo znaczy w domu. Ale nie przejmujcie się, to jest dosyć wyjątkowe słowo. Na ogół, jeśli w rosyjskim chcielibyśmy powiedzieć, że gdzieś jesteśmy, powiemy to tak samo jak w języku polskim, to jest pewien wyjątek. Doma oznacza w domu. Zwróćcie uwagę, że akcent pada właśnie na literę O, dlatego to właśnie czytamy doma. Tamto O jest bardzo wyraźne. No i weźmy jeszcze czwarty dialog, ostatni. Gdzie mama i papa? Ani na rabocie. Mamy tutaj literkę B. Na rabocie, czyli w pracy. Po polsku też tak można powiedzieć, to będzie raczej tak potocznie brzmiało. I zobaczcie, że nie musimy w odpowiedzi podawać mama i papa. Możemy po prostu powiedzieć ani. I właśnie po to są zaimki osobowe, żeby nie musieć powtarzać całej osoby. Możemy zamienić to po prostu na on, ona, ono i tak dalej, zarówno w polskim, jak i w rosyjskim. Zwróćcie też uwagę, że poznaliśmy też nowe słowo i. To jest po prostu spójnik, tak samo jak w języku polskim. Jeśli dobrze Wam się ze mną uczy, zachęcam do zostawiania pozytywnej oceny i do zerknięcia w przypięty komentarz. A teraz przejdźmy dalej. Przed chwilą użyliśmy przykładu na rabocie, czyli w pracy. Najczęściej jednak, kiedy mówimy, że gdzieś jesteśmy, zarówno w rosyjskim, jak i w polskim użyjemy po prostu wy. Po polsku też mówimy w sklepie, w domu, w pracy, w rosyjskim w większości przypadków również. I zróbmy fajne ćwiczenie. Ja zadam Wam pytanie, a Wy udzielicie na nie odpowiedzi dotyczącej miejsca, w którym się znajdujecie. To miejsce wyświetli się na ekranie, nie martwcie się, nie musicie jeszcze znać żadnych miejsc, wszystko się wyświetli. No więc ja pytam, yy, gdzie ty? I na ekranie wyświetla się teraz miejsce. Jak przeczytacie to słowo? Przeczytamy to pojezd. Pojezd oznacza pociąg. Ale oczywiście my po polsku mamy podobne słowo do tego. Jak byście powiedzieli, że tam jesteście? Ja w pojeździe. Czyli tak jak w języku polskim, bardzo podobnie. Po prostu dajemy na końcu literę E.
Przejdźmy do innego przykładu. Zapytam, gdzie ona? I teraz na ekranie macie słowo kwartira. Może wam się skojarzyć ze słowem polskim kwatera. Kwartira oznacza po prostu mieszkanie. Jak byście odpowiedzieli? Ana w kwartirie. Być może część z was chciała powiedzieć yy, na końcu że. Tak jak po polsku byśmy powiedzieli w kwaterze. Natomiast musicie wiedzieć, że w rosyjskim w ogóle nie występują tak zwane oboczności. Czyli tam, gdzie po polsku zmienimy przedostatnią literę, tak jak kwatera w kwaterze, tak w rosyjskim to w ogóle nie nastąpi. Kwartira? Gdzie? W kwartirie. Zwróćcie na to uwagę. No i ostatni przykład sobie weźmy. Gdzie ani? I teraz na ekranie macie słowo park. I po polsku będzie troszkę inaczej, ale kolejna łatwa rzecz. W rosyjskim w tym wypadku prawie zawsze damy literę E, czyli ani w parkie, a nie tak jak po polsku w parku. Czyli zobaczcie, kolejne uproszczenie względem polskiego. Po polsku są różne warianty końcówek, a w rosyjskim w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków będzie tam po prostu litera E. Zobaczcie, jakie łatwe. I tak naprawdę to tyle na dziś. Zachęcam do kolejnego, jeśli jesteście gotowi, a jeśli nie, spokojnie obejrzyjcie sobie go jeszcze raz, przeczytajcie swoje notatki. Wszystko powolutku. Na ekranie teraz wyświetlą Wam się litery, które dzisiaj poznaliśmy, a w przypiętym komentarzu wraz z innymi informacjami znajdziecie też cały alfabet dla chętnych do ćwiczeń. Na razie, cześć!